Halo Jungs and Mädels. Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Petrolbeast. Dlaczego witam się z Wami po niemiecku? No, ponieważ kolejny niemiecki samochód gości na moim kanale. Jest to samochód, którym jeżdżę sobie od jednego dnia i nie mam za dużo czasu, ale postanowiłem Wam mimo wszystko pokazać go, zanim oddam. Jest to auto zastępcze na czas akcji serwisowej w mojej RS6 i tak jak widzicie, jest to po prostu Audi A5 w wersji Sportback. Jest to wersja poliftowa. No i chciałem Wam o nim kilka słów opowiedzieć, a jest to wersja 35 TFSI. No to co, od czego sobie zaczniemy? Stylistyka tego samochodu, jaka jest, taka już, że tak powiem, została opatrzona przez wszystkich na drodze. Samochód bardzo elegancki, rozciągły w swojej linii. Jest to wersja coupé, przedłużona, czyli pięciodrzwiowa. Samochód ma bardzo ładną, długą maskę. Te proporcje są naprawdę całkiem, całkiem fajne. Praktycznie możemy mówić tutaj o takiej zmniejszonej wersji, takiej mini wersji A7, czyli samochód naprawdę, naprawdę bardzo ładny, dostojny, ale przy tym funkcjonalny. Dlaczego funkcjonalny? Ano spójrzcie, jak wygląda bagażnik tego samochodu. Bardzo, bardzo głęboka przestrzeń. Tutaj mamy całkiem wysoki próg załadunkowy, to może być problemem, ale poza tym, słuchajcie, 480 litrów pojemności bagażnika. Tą półeczkę sobie odsuniemy do góry, ona jest tutaj na stałe zmocowana, kiedy nam klapa podnosi się albo opuszcza. Fajne zaczepy mamy. Duże przestrzenie, no tutaj mamy dużą przestrzeń, tutaj już nie, bo tutaj mamy jakieś graty, szpargały, trójkąt ostrzegawczy, inne wiązki elektryczne. Tutaj standardowo znajdowałoby się koło zapasowe, w tej wersji akurat tego nie mamy, jest jedynie akumulator, no i kilka takich różnych szpargałów, typu tam kamizelki odblaskowe i tak dalej. Tutaj mimo, że to jest bazowa, podstawowa wersja 35 TFSI, to mamy zamykanie elektryczne klapy. Jak wygląda z kolei przestrzeń dla pasażerów z tyłu? No, słuchajcie moi drodzy, ja mam 1,82 m, wyregulowałem sobie fotel kierowcy stricte pod siebie. No jak widzicie, jest całkiem ok. Tutaj nad głową też mam, powiedzmy, że dodatkowe, oj, jak się wyprostuję, no 2-3 cm. Ale oczywiście w tym samochodzie można siedzieć tak lekko przesuniętym do przodu. Wtedy jest nam wygodniej. Fajny, duży podłokietnik. Ogólnie jest tu, bym powiedział, całkiem fajnie, przytulnie. Nawet można by rzec wygodnie na dłuższą podróż. No cóż, idźmy zatem do przodu. I coś, o czym chciałem Wam tutaj tak na szybko napomknąć, czyli serce tego auta. O, Słuchajcie, maska jest ogromna, ale skrywa tutaj bardzo, bardzo malutki silniczek. Nie jest to 3,5 litra, tak jakby sugerowało oznaczenie 35 TFSI. Jest to raptem 2.0 turbo, standardowo znane z innych modeli Volkswagena. Ten tutaj model osiąga bazową moc 150 koni mechanicznych, 270 Nm. No, ktoś by powiedział całkiem, całkiem mało. Ja bym powiedział, że wystarczająco jak na tą masę samochodu. Zresztą zrobiłem sobie testy przyspieszeń, które możecie sobie obejrzeć później na kanale, tutaj w prawym górnym rogu, ale jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. O, kurczę, zobaczcie, jakie fajne, miękkie wyściełanie. Spodziewałem się, że to będzie taki chamski plastik, ale jednak nie. Audi, widzę, poszło w stronę premium. Znaczek tutaj taki z takiego fajnego plastiku, nie grzejący się nawet, bym powiedział, nie jest ciepła jakoś super ta pokrywa. Normalnie można ją dotykać, tak jak w standardowych samochodach te plastiki są super nagrzane, ale powiem wam, że kurczę, to jest naprawdę premium feel. Brawo Audi. Tak jak widzicie, nie mamy tutaj fejkowych do końca wydechów, aczkolwiek sama obwódka jest znacznie większa aniżeli rura wydechowa. Wciąż mamy je dwie, mimo że jest to bazowa wersja. Czyli Audi już gdzieś tam powiedzmy, że sugeruje, że ten model A5 jest trochę bardziej ukierunkowana w stronę, no powiedzmy, że delikatnie sportu. Sama linia powiedzmy, że jest ciut bardziej wyrazista, to trochę bardziej sportowa. Jest to taka powiedzmy, że usportowiona stylistycznie wersja Audi A4. No to co? Przejedźmy się, zobaczmy, jak ten samochód jedzie. Jedna rzecz, o której zapomniałem wam powiedzieć. Bezramkowe okna, bezramkowe drzwi. Coś, co naprawdę daje taki fajny premium feel. Takie rozwiązanie miałem w A7 i powiem wam, że byłem sceptyczny, aczkolwiek wbrew pozorom jest to całkiem, całkiem wygodna opcja. Ładnie to wygląda. Samo wnętrze w Audi A5, jakie jest, no takie jest. Moi drodzy, pewnie widzieliście nieraz to na filmach, więc nie będę was zanudzać. Generalnie, moim zdaniem, turbo fajne, ergonomiczne, aczkolwiek, znowu, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest bazowa wersja, ale nie mam tutaj regulacji podłokietnika. Nie wiem, nie mogę go wyregulować. Przód, tył, góra, dół, on jest tylko i wyłącznie w jednej pozycji stałej. W Passacie, czy też Audi, tych niższych modelach Audi A3, tam jest fajna regulacja i uważam, że to jest trochę takie, no nie do końca. Tutaj, jak widzimy, jest to bieda wersja, dlatego też nie mamy całkiem sporej ilości przycisków, no ale mamy Audi Drive Select, o którym za chwilę mamy, co mamy? Czujniki parkowania i to tak naprawdę tyle. Ok, odpalam samochód. Oczywiście, jak to w każdym już nowszym Audi, odpalenie samochodu odbywa się bezkluczykowo. No to włączam D i jedziemy. Jesteśmy w trybie komfortowym.
Nic nie jedzie, nic nie jedzie, okej, dobra. I cóż na sam początek rzuca mi się w oczy? Bardzo fajna, mięsista kierownica. Tego nie zauważasz, jak tylko zasiądziesz za tym fotelem. Trzeba to poprowadzić i poczuć ten moment skręcenia kół, jaka ona jest naprawdę taka prawie jak BMW. Tak, BMW ma bardzo, bardzo grube te pierścienie kierownicy, ale jest to też, bym powiedział, taki znak, taka oznaka sportowych ambicji, sportowych aspiracji Audi. Im grubszy wieniec, tym bardziej sportowe auto jest. Generalnie w Porsche te wieńce są już naprawdę przegrube, aczkolwiek tutaj nawet w takim bazowym modelu ona jest ładnie, fajnie, zobaczcie, obszyta skórką, także na to narzekać nie mogę. Samochód ogólnie prowadzi się lekko. Nie będę tutaj narzekać na to, że mamy tutaj do czynienia z jakimś siermiężnym, dużym samochodem. On mimo swoich rozmiarów, tam jest 4,70, tak z hakiem, jest całkiem, powiedział, ustawny na drodze. W porównaniu do mojej RS6, tam tej poprzedniej generacji C7, powiedziałbym, że ten samochód jest wręcz nawet kompaktowy, co jest takie dosyć, powiedzmy, że dziwne, biorąc pod uwagę fakt, że ten samochód no, jest tylko ciutkę krótszy od tego, co oferuje nam A6. Specjalnie teraz wjechałem na taką drogę ze starych poniemieckich płyt. Zobaczymy, jak sobie radzi nowe niemieckie auto na starych niemieckich płytach. Jakie tutaj tryby mamy do wyboru? Zobaczmy sobie Comfort, Auto, Dynamic, Individual. Wydaje mi się, że na te płyty akurat komfort będzie dla nas idealny. No i cóż, tak na pierwszy rzut oka powiem Wam, kurczę, naprawdę jest ok. Naprawdę fajne, sprężyste, takie mięsiste zawieszenie. Takie, które Wam daje całkiem, całkiem fajne poczucie tego, co się dzieje oczywiście na drodze. No, jak to powiedzmy, że usportowione auto powinno Wam dawać, taki feel, tak? Ale nie jest też najgorzej. Powiedzmy, że ten samochód jest takim idealnym kompromisem. To jest takie fajne, wyświechtane określenie. Idealny kompromis pomiędzy komfortem jazdy a prowadzeniem się. Co do samego prowadzenia jeszcze za chwilkę sobie zobaczymy na ciut szybszej drodze, jak on się zachowuje w zakrętach, ale powiem Wam, że naprawdę nie jest najgorzej. Dobra, przyspieszmy sobie teraz. No. 2.0 150 koni, 270 Nm, tam 9,1 do setki ma ten samochód. I powiem Wam, że tak jak na takie codzienne użytkowanie odpycha się całkiem spoko, nie ma co narzekać. Przełączymy sobie teraz skrzynię może w tryb S, zobaczymy.
On zbiera się całkiem, całkiem porządnie. W tym trybie S już ciutkę lepiej, aniżeli w trybie komfortowym. Cały czas trzyma sobie te obroty całkiem wysoko. Nawet jak już spadły te obroty na wyższym biegu, na piątce, to i tak tam około tych 2000 trzyma. Ta reakcja na gaz jest no wciąż lekko uśpiona. Mam wrażenie, że Audi ostatnimi czasy bardzo, bardzo mocno wykastrowało te skrzynie, reakcję na dodanie gazu, ale no, może chodzi o to właśnie, żeby auto były trochę bardziej ekologiczne, żebyśmy wciąż mogli kupować auta spalinowe. Nie powiem wam do końca, na czym polega problem. Wiem, że Audi ma to w każdym praktycznie modelu, bo przejechałem się i najnowszą A8, i Q8, A7 i tak naprawdę w każdym tego typu samochodzie to występowało, co jest trochę irytujące, powiedzmy, no bo jednak kupując samochód tej klasy chciałoby się mieć już auto, które faktycznie jest w miarę responsywne. BMW, główny konkurent Audi, przynajmniej takie jest w każdym zakresie obrotów, na każdym biegu. No słuchajcie, teraz się włączamy do ruchu, także sobie przełączę skrzynię w tryb S, żebyśmy mieli lepszą responsywność. No i cyk. Znowu było takie właśnie lekkie opóźnienie, to o czym cały czas tutaj wam powtarzam. Nie było to takie właśnie idealne czucie tego, no ale być może to jest kwestia też tej skrzyni samej w sobie, tak? No bo oczywiście tutaj mamy do czynienia z S-Tronikiem. On jest w ogóle standardowy, to już nie mamy możliwości zakupu, z tego co widziałem w cenniku, wersji manualnej. Nie będziemy tutaj machać sobie lewarkiem, co jest w gruncie rzeczy fajne, bo uważam, że do tego samochodu manual już całkowicie by nie pasował. Taka skrzynia jest całkiem ok, 7 przełożeń, komfortowo, szybko sobie ona zmienia te biegi, kiedy jej nie poganiamy. Także pod tym względem powiedział, że jest całkiem w porządku, powiedzmy, że tak poprawnie, po niemiecku, tak, oczywiście, tak jak cały ten samochód jest taki poprawny. Poprawna jest także pozycja za kierownicą, bo powiem szczerze, że przy moim wzroście ten samochód jest idealnie dostosowany. W zasadzie zagłówek odciągnięty do połowy, wyciągnięty do połowy, on jest idealnie na mojej wysokości głowy. Ta regulacja tutaj mamy do czynienia, tak, słuchajcie, góra, dół. Aczkolwiek jestem troszkę zaskoczony, że ta pozycja, w której teraz widzicie point of view drogi, to jest, że tak powiem, max. Nie jestem w stanie się zniżyć bardziej, nie jestem w stanie wam pokazać więcej tej drogi. Trochę będziecie widzieć jednak tej podsufitki, ponieważ ona tutaj, jak to w A5 zachodzi nam ładnie i przód, i tył. Dzięki temu auto ma taką fajną, smukłą, opływową sylwetkę, no ale kurczę, niestety nie jestem w stanie tego wyregulować mocniej. Nie jestem w stanie obniżyć się bardziej, tak jak powiedzmy, że w samochodach BMW, w BMW trójce, w BMW czwórce, tam faktycznie czujemy, jakbyśmy siedzieli pośladkami na ziemi. No to jest, powiedzmy, że jedna z takich bolączek Audi, że te samochody są Powiedzmy, że robione w taki sposób właśnie wyważony, coś pomiędzy niby Mercedesem a BMW, aczkolwiek bym powiedział, że w tej chwili Mercedesy też już idą w stronę BMW, takie troszkę bardziej usportowione, więc powiedzmy, że Audi pozostało nam tą opcją bardziej komfortową, bo najnowsza C-klasa też już jest, powiedzmy, że taka trochę bardziej sportowo nastawiona, już nie mówiąc o tych wersjach coupé typu tam CLS, CLA i tak dalej, do których powiedzmy, że A5 nawiązuje. Ten samochód generalnie już schodzi z rynku powoli, bo ma 5 lat na karku, 2 lata po liftingu, myślę, że jeszcze jeden rok, 2 lata maksimum i będziemy widać nową generację. Aczkolwiek uważam, że całkiem jest nadal fajny, poprawny i nowoczesny samochód. Tutaj w tej wersji konkretnej mam do czynienia z takim ogromnym tabletem. Nie wiem, czy to jest jakby jakaś wersja wyposażenia, czy to jest kwestia tego, że to jest gdzieś tam dodatkowo dopłacone tutaj w tej wersji, ale naprawdę jest fajny, intuicyjny. Touchpad ma te oczywiście takie haptyczne reakcje, tak, na dotknięcia palcem, tak jak macie to w A6, A7, Q8, tak, i innych tego typu wyższych modelach. Tutaj z kolei przed nami, no, instrumenty są, powiedzmy, że takie troszkę z tej starszej generacji, czyli takie właśnie cofające się do Audi A6 C7, czyli jeden obrotomierz, tak, drugi prędkościomierz, dwa zegary klasyczne. No i tutaj powiedzmy, że komputer pokładowy w takiej wersji ciut monochromatycznej. Ten samochód oczywiście może być w pełni z wirtualnym kokpitem, ale ponownie jest to domena samochodu, który jest lepiej wyposażony, który nie jest wersją bazową, który nie jest 35 TFSI, a jest wersją wyższą. O, patrzcie, jaka ładna S3 akurat przed nami jedzie. No i właśnie do tego powoli zmierzam. Samochód ten jest poprawny tak naprawdę na wskroś. Ciężko mi cokolwiek w nim zarzucić. Słuchajcie, jedziemy sobie teraz 110 na godzinę, za chwilkę zwalniamy, bo tutaj mamy ograniczenie do stówki, więc przy tych prędkościach, przy takim standardowym użytkowaniu, aczkolwiek też już kawałek jechałem autostradą, ciut szybciej, te 140, 150, tak, i on też cały czas się zachowuje bardzo poprawnie, jest przewidywalny w prowadzeniu, nie jest w żaden sposób nachalny, nie męczy kierowcy, naprawdę, mówię, oprócz tego trochę szumu opon, szumu drogi, ten samochód jest całkiem, całkiem poprawny, ciężko mu cokolwiek zarzucić. Zobaczcie, nawet spalanie jest takie rozsądne, powiedzmy tak, 7,9 w tej chwili nam spadło przy takim normalnym użytkowaniu, nawet przy jednym tam ostrzejszym wyprzedzaniu. Cały czas tutaj sobie ten system start-stop działa. Zobaczcie, nawet teraz jak odpuściłem gaz, obroty nam spadły do zera, on jest teraz w trybie ready, położę nogę na gaz i znowu on sobie tam gdzieś tam zaczyna przyspieszać, w ogóle się odpala ten motor. Całkiem, całkiem fajnie to wszystko funkcjonuje, tylko kurczę, ten samochód jest ciutkę beznamiętny. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, auto zatankowane, wracam do Was. W międzyczasie, jak sobie tankowałem, przyznam się, podedukowałem, bo nie byłem świadomy tego, jak dużym problemem jest ta wersja samochodu. Słuchajcie, 187 400 zł za kuźwa bazową wersję 2.0 150 koni z przednim napędem w A5 Sportbacku.
S3, sprawdziłem to sobie, moi drodzy, S3, tak, w sedanie, nie wersja ta Sportback, w sedanie, tak, czyli już taka też bardzo ładna, fajna linia. Ok, ten próg załadunkowy będzie ciut węższy. 206 tysięcy złotych w podstawie. Mamy do czynienia z dwa razy mocniejszym samochodem, 300 koni zamiast 150 i napęd na 4 koła. A czwórka bazowa ma tą manualną skrzynię, ale sprawdziłem sobie, ile kosztuje wersja z S-Tronikiem. Dokładnie taki sam model 2.0 150 koni. Około 155 tysięcy złotych, moi drodzy. 22 tysiące złotych taniej za praktycznie ten sam samochód. No, tylko że oczywiście bez tej tylnej klapy, bez tej takiej super stylistyki, aczkolwiek wciąż A4 jest przepięknym samochodem. No moim zdaniem cennik tego auta jest absolutnym nieporozumieniem. Jeśli chcecie w ogóle mieć wersję S-Line, czyli taka, która już jakkolwiek wygląda przed sąsiadem, no to to jest 200 tysięcy złotych. Minimum 200 paczek za samochód, który tak naprawdę wciąż pozostaje biedny. Brak jakiegoś aktywnego tempomatu, brak utrzymania w pasie ruchu, brak, nie wiem, head-upa, który już w samochodach za te pieniądze czasami już nawet występuje, tak? Nie wiem, tam Peugeot 508. Brak tutaj, nie wiem, no jakiegoś takiego poczucia tego, że jedziemy faktycznie drogim samochodem. Jak dla mnie to jest po prostu przedrożona wersja Arteona, w tym momencie nic więcej. Naprawdę ten samochód bardzo, bardzo mi się podobał, dopóki nie spojrzałem na cennik. I powiem wam szczerze, że w życiu nie kupiłbym samochodu bazowego za te pieniądze. Tam już są wersje wyposażenia wyższe, tam 40, 45 TFSI, one mają odpowiednio 190, 240, 245 koni, napęd na przód, napęd na 4 koła, o, tam powiedzmy, że cenniki kończą się na 240 około tysięcy tak bazowo, no i oczywiście sky is the limit, jeśli chodzi o wyposażenie, no bo tutaj mamy do czynienia z niemiecką marką premium, dlatego tutaj zawsze można sobie dokupić coś więcej i nie trzeba jeździć takim bazowym, biednym samochodem. Ale kurde, no bez przesady, 200 tysięcy złotych za tego typu samochód, uważam, że może jestem pokręcony, może te cenniki już tak poszły do góry. Słuchajcie, jedziemy obok salonu Mercedesa, zakładam, że tutaj też bym się zdziwił, jeśli bym spojrzał w cenniki niektórych z tych samochodów, ale jest to totalne, totalne przegięcie. A szóstka, bazowa A6, też z silnikiem tam benzynowym, czy diesla 40 TDI, czy TFSI, od 220 tysięcy złotych. Słuchajcie, moi drodzy, dokładacie raptem 20 tysięcy złotych i macie większy samochód, bardziej komfortowy, bardziej prestiżowy, który daje wam naprawdę więcej, jeśli chodzi o te pieniądze po prostu. No, ten samochód tak naprawdę, mówię, jest dla mnie przedrożonym Arteonem. Sorry, że to powiem, ale jak dla mnie w tej wersji całkowicie nie. Z kolei jeśli pójdziemy w drugą stronę cennika, typu S5 czy RS5, no to to są ceny, wiadomo, że no, kosmiczne, aczkolwiek w miarę rozsądne, jeśli chodzi o konkurencję, tak? Te samochody są ciutkę tańsze niż te BM-ki, niż Mercedesy, AMG i tak dalej. Proszę uprzejmie, oczywiście nie powinien pan przejeżdżać na przejściu dla pieszych rowerem, ale cóż, wymusił na mnie pierwszeństwo, to nie będę go przejeżdżać.
No i moi drodzy, to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o mój test subiektywny tego samochodu. Bardzo mi się on podoba, ale niestety cena dla mnie skreśla ten samochód, dlatego z miłą chęcią wrócę do swojej RS6. No nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten taki krótki, subiektywny test Wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie oczywiście mój kanał. No i widzimy się przy następnej okazji, przy jakimś, mam nadzieję, ciekawszym samochodziku. Do zobaczenia. Hej, hej!